Ty mi zadawaj pytania najpierw.
Dobra, zadajemy pytania, jedziemy, jedziemy. Tak, więc idziemy sobie znowu uliczką, piękną uliczką. A po co? Na pewno nie po GTA, już tym razem na pewno nie. Idziemy sobie po niskobudżetową kartę graficzną, bo mojemu znajomemu jest potrzebny DirectX 11, a ma takiego zjebanego kompa, że kurwa ma wszystko dobre oprócz karty graficznej, co nie?
Ty chcesz dostać w ogóle?
Tak. No i panie Apexie, jaką ty kartę kupujesz?
ATI Radeon HD 6670.
Tak na świeży początek, taki zobaczymy jak...
Plus 2 GB RAM oczywiście dodaję.
Tak, 2 giga RAMu. Zobaczymy, jak ta gra będzie się sprawować. To oczywiście nie jest najlepsza z kart, ale chcemy zobaczyć też właśnie jaki jest.
Przejdzie testy na Crysisa 3 na przykład.
No, zobaczymy. Mój znajomy ma komputer Intel i7 i 6 GB RAMu i zobaczymy, jak ta gra, czy nie będzie jej ograniczała. A ja tak myślę, że trochę będzie ograniczała, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Dokładnie.
Bo teraz mamy kartę 4850.
50.
Jest to jedna z najlepszych kart serii 4000. Co nie?
Tak, dokładnie.
No i co? Cóż by tak powiedzieć? Idziemy sobie dróżką. Ominęliśmy wszystkie sklepy już. I
Teraz wybieramy się właśnie do Chorzowa, do MediaMarktu.
tak, wybieramy się.
Sprawdzimy, czy mają tą kartę po prostu na stanie.
Tak, bo my nie chcemy czekać na żadne przesyłki, zanim to przywiozą. Chcemy, żeby była już na stanie, a jak dobrze pamiętam, to w Silesii i w MediaMarkcie, w Saturnie, cokolwiek. Tam są karty graficzne na półkach, ale możemy nie trafić akurat na tą kartę, co powinna być, więc...
Tak. Ale sprawdzimy to.
Tak, tak. No cóż.
A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia.
No. I zobaczymy się w następnej części. Hejos, bye bye.
Zatrzymałeś?
Ty nie gadaj!
Witamy was po krótkiej chwili z powrotem, nie?
No właśnie, witamy was z powrotem. Będziemy musieli niestety filmować spód, bo nie możemy sklepów, nie wiem czemu.
Dokładnie. Life is brutal.
Zmierzamy teraz do Saturna.
Tak, zmierzamy do Saturna, zobaczyć, czy mają na stanie naszą kartę graficzną. Jeśli nie, spróbujemy się dobrać jakąś inną, w podobnej cenie.
O, ważne, żeby wszystko było bardzo dobre, nie?
No. Potem zwiedzimy Komputronika, Sferisa i tak dalej, dokładnie.
I tak dalej, i tak dalej. Więc no, będziemy kleili ten vlog na kilka części, więc nie zdziwcie się.
No.
I tak dalej. Zajmiemy się wszystkim i do zobaczenia, nie?
No, do zobaczenia, za chwilę, tak, za jakieś kilkanaście minut.
Za chwilę, za chwilę. No.
Tymczasem trzymajcie się.
Hej.
Witamy, witamy was po przerwie.
No, patrz tu. No, siema.
Siema, siema, siema.
Idziemy właśnie, idziemy. Byliśmy w sklepie.
Byliśmy w Komputroniku i mają dla nas kartę, jaka to była?
7750.
775. Co kurwa? To nie ta karta. On mówi o tym GeForce, ty.
Dobra, ale spierdolić GeForce'a jak Radeon, jak twój komputer obciął.
Jak ten Radeon kosztował 700. Ty to nie umiałeś.
Ale ty czytać nie umiałeś? 7750 był za 359 zł.
Dobra, niech ci będzie.
Tak, a 7780 był za 600.
Dobra, okej, niech ci będzie. Zobaczymy, sprawdzimy to. A tymczasem idziemy po mój komputer i...
Tak, przewieziemy go niestety, przetestujemy go do Silesii i zobaczymy.
Tak, dokładnie.
Może normalnie będzie nagrywać, czy ci się nic nie stanie.
No i tymczasowo
No i będziemy testować komputer z HB Pawilionu, kurwa.
Tak, dokładnie. No, a tymczasowo żegnamy się z wami i do...
Do zobaczenia za godzinę.
Za godzinę. No, dokładnie. To trzymajcie się, na razie. Witamy was po długiej przerwie, półtora godzinnej.
<laughs> Siema, siema.
Przyszliśmy tutaj do Silesii.
Yo, yo, nie wiem, czy cię widać.
Jak mnie nie widać, to cię zbiję.
Apex Predator, pomachaj w ogóle.
Siema, siema.
Z nami jest jeszcze jeden znajomy, ale nie chce się fotografować.
Dokładnie.
On by wam dużo powiedział, rozpierdoliłby wam system. <laughs> Najlepiej z nim nie gadajcie, bo on was zniszczy umysłowo. Ale mniejsza o tym.
A my się teraz zbieramy do komputernika po kartę, sprawdzimy ją.
Tak, tu mamy komputer, pokażemy.
To mini bydle.
Mini bydle. Tutaj dużo widać, nie?
Dużo, dużo widać.
Ale jest przyklejony jakimś tym gównem, dobra. Może być, nie?
A tymczasem żegnamy się z wami i do zobaczenia za jakieś paręnaście minutek.
Mrał, mrał, mrał. Dobra, nie będę patrzał. <laughs> Dobra, lecimy.
Na razie.
Na razie, hej. Halomietki, inne franki, jesteśmy już po zakupie, widzicie mój but, a tym razem skręcamy w prawo i oto nasza karta graficzna Radeon 7750. Mieliśmy problemy, bo znajomego kurwa komputer nie odpalił starszej karty graficznej, po prostu komputer nie odpalał i zasilacz był słabszy. No i teraz otwórz Apex, co tam w środku mamy.
Tak dokładnie. Pokażmy całe pudełko w ogóle dookoła.
Czy no pudełko, jak to pudełko, bardzo małe, no zaślepki i tak dalej.
Jak to pudełko. Tu mamy taką przejścióweczkę.
No DVI i tak dalej.
Mamy zaślepki, takie duperelki. Jeszcze co my tu mamy? To jest Quick User Guide, instrukcja taka niby obsługi.
No jakieś gówno.
No płyteczka i standardowe duperelki takie.
No i tak mamy.
Wow.
Niestety karty nie ma tutaj, bo ona jest już w środku.
Tak dokładnie. Możemy pokazać tą starą kartę.
Możemy pokazać tą starą kartę, czekaj, jest ona z tej strony.
To bydle.
To bydle. To bydle wygląda tak.
Dokładnie.
<laughs> Masakra, kurwa.
Pokażmy.
Tak pokażemy ją, ona jest no wielkości, kurwa, nie wiem.
No może postaram się wyjąć to mniej więcej, ale to też coś tu nie śmiga. O.
No.
Coś tu się tam.
No ona taka jest, taka duża, no dosyć duża, no nie?
Troszkę zakurzona. Teraz jej będzie używał.
Kończy się w tym miejscu, tutaj, tu się kończy w tym miejscu, czy jest...
Będzie jej używał pan Nyga. Jeśli mu pójdzie na PC.
Tak, będę ją używał. Ja będzie na PC, będę ją testował, będę ją gnoił, zobaczymy, jak pójdzie.
Tak dokładnie.
No, to...
Sprawdzimy, co w trawie piszczy.
Tak.
No.
Trzymaliśmy w rękach najlepszą kartę, starą kartę 4850.
850, tak dokładnie. Teraz mamy 7750.
To jest... Może nie jest aż taka dobra, ale chodzi o to, żeby karta graficzna miała...
Nazwy są podobne. Direct 11. Tak, dokładnie.
Tak, no.
No i na pewno ma DDR piątki, bo moja miała trójki. To są good DDR piątki akurat już.
No ale twoja miała 256 bitów, a to nie ma różnicy, więc...
No.
Więc twoja karta jest... O, to jest karta do... Bo jest specjalny program. O, ten Afterburner to jest specjalny program, który ci nie uszkodzi karty.
Aha.
No właśnie.
No.
On od razu sprawdza wszystko. No tak wygląda karta.
Tak, overlooking, no, dokładnie.
Mamy torbę z Biedronki.
No i to by było chyba na tyle.
No, przyjdziemy, zrenderujemy i będzie bardzo w porządku. No trochę tak pocięliśmy te filmy, może czasami nie są za fajne momenty, ale postaraliśmy się zrobić i tak dalej, i tak dalej. To był unboxing karty graficznej 7750. Niskobudżetówka, a jednak daje tyle zacieszył na mordzie Apexa.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc Crysis 3 pójdzie w końcu.
Dokładnie.
No cóż.
No i trzymajcie się, czekajcie na następnego naszego zajebistego vloga i w ogóle.
Pod opisem tego filmiku będzie cały sprzęcior od Apexa pokazany, będzie napisany, to co zobaczycie, obczaicie.
Tak, dokładnie.
Więc
No i to by było chyba na tyle. Więcej nic do powiedzenia wam nie mamy, chyba że ty coś ze swojej strony.
buzi ci damy i tyle. No zobaczymy się na...
No.
Spotkamy się na polu bitwy.
Dokładnie, no to trzymajcie się, do następnego razu. Na razie.
Hejas.